Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia w imieniu Klubu Seniora i dla seniorów wszystkiego najlepszego, zdrowych, pogodnych, rodzinnych świąt oraz spełnienia wszystkich marzeń i zdrowia w nowym nadchodzącym nowym roku.
Zdrowych i wesołych świąt życzę dla klubu seniora, dla całej mojej rodziny, no i dla znajomych i Bożego błogosławieństwa.
Dużo zdrowia i błogosławieństwa od Dzieciątka Jezus dla wszystkich składam oraz szczęśliwego nowego roku.
Pogodnych, radosnych świąt w gronie najbliższych, w gronie rodziny. Niech te święta będą świętami miłości, spokoju i radości.
Wszystkim rodzinom z klubu seniora, wszystkich sąsiadów, bliskich, dalekich, opuszczonych, samotnych, zdrowia i szczęścia w życiu.
Dużo zdrowia, radości, samych pogodnych, radosnych dni i wszystkiego najlepszego w nowym roku.
Radości, miłości, spokoju i pokoju.
Zdrowia przede wszystkim, spokoju i niech się nie boją się kochać ludzi, bo tak szybko odchodzą.
Niechaj pokój, miłość, szczęście otoczy wszystkich w te magiczne święta Bożego Narodzenia oraz wszelkiej pomyślności w nowym 25 roku oraz wszystkim życzę wesołej, szampańskiej zabawy w Sylwestra.
Na szczęście, na zdrowie, na uroczystość świąt Bożego Narodzenia, abyśmy byli zdrowi, weseli jak w niebie anieli, żebyśmy doczekali przyszłego roku. Wszystkim życzę zdrowych, wesołych świąt. Niech magia świąt Bożego Narodzenia pozostanie z nami przez cały rok.
Wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia, wszystkim seniorom, wszystkim gościom. Wszystkiego najlepszego.
Zdrowych i wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku dla wszystkich.
Niech Boże Dziecię zagości w każdym z naszych serc oraz spełnienia marzeń w nadchodzącym nowym roku.
Na nadchodzący nowy rok samych pomyślności, dużo zdrowia, obyśmy spotykali się zawsze w takim samym gronie, a nawet większym.